A myślisz, że mógłbym bączka sobie tutaj, takiego małego, delikatnego?
Myślę, że żebyś polubił manualne skrzynie biegów, to nawet chyba musisz.
Kurde, ubrudzi się. No dobra. Auto w takim stanie nie było tanim sprzętem. Ten samochód kosztował czterdzieści dwa tysiące złotych za auto tak mocno zużyte. Co dużo, niedużo, trudno powiedzieć. To jest tylko niecałe dziesięć tysięcy euro. To tablica, która w starym systemie zaczynała się na I i miała zielone tło, to jest tablica dla obcokrajowca mieszkającego w Polsce, który ma na siebie zarejestrowany w polskim urzędzie pojazd. I tak w latach osiemdziesiątych można było zobaczyć na zielonych tablicach na przykład Fiata sto dwadzieścia pięć P, który robię, robię, robię i zrobić nie mogę. Jest ten Borewicz z osiemdziesiątego roku, którego składam już, oj, nie pamiętam ile czasu, ale zobaczcie, w jakim kolorze on ma wnętrze. Czerwona tapicerka. Ona jest czerwona, tylko w tym świetle wygląda jak jakieś bordo, ale jest czerwona.
Perfect timing, panie.
Tak, tak, tak. Dzień dobry.
Dobry, panie kochany. Bo tu jest monitoring, pan jeździsz, nagrywacie filmy, a mój wspaniały dyżurny to widzi.
No. I co?
No i ma problem z tym, bo pan kręcisz ten, jak pan...
Oho. Coś nie poszło po naszej myśli. Jest to silnik znany z Lublinów. Oj, brak blokad. A zetniemy tą centralną blokadę i co się wydarzy? O, nawet wjechał. O, może nie wypadnę? Wykrzyż godny teren wizji. No jako tako, zobaczcie. Tylne koło już się chyba oderwało. Tak, już można. Zresztą tarban się buja. Taki stał się niepewny. Jest na luzie.
Tak.
Prawie jak jelcz. Chociaż S W sześćset osiemdziesiąt chyba szybciej pali.
No.
Jak to pięknie mruczy, jak on ładnie gra.
Ładnie, ładnie chodzi, no.
Coś w stylu takiej właśnie Ameryki, jak film Konwój, nie? Tu jest linka. Ile on kosztuje?
Ile on kosztuje? On był kupiony za prawie pięćdziesiąt tysięcy złotych. Także, no nie wiem, zależy kto jak na to patrzy i na co kogo stać.
Całe szczęście już jest sprzedany.
Całe szczęście.
Ale jedzie bajka, naprawdę. I cyk, cztery.
Co ty robisz?
Próbowałem zakręcić bączka, ale się nie da, gdyż auto jest tak lekkie i nie ma w ogóle trakcji. Rundala sobie zrobimy. Ale fajnie.
Też to lubię.
Mało delikatnie, ale jednak.
No jeszcze pojedę. O, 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 właśnie.
Jedziesz z nami na paszteciki? Powiem ci, że buja tak jak kiedyś.
Tak samo, wuja.
Tego się nie zapomina, to jest jak jazda na rowerze, co?
Wspomnienia wracają.
A... O kurczę. Nie spodziewałem się, że jest taki ładny. Zaporożec.
dziewięć sześć osiem M, czyli już nie uszatek.
Pięknie. Coraz lżej jedzie. Dzień dobry, witajcie na kanale Samochody Graczyka w tym nudnym odcinku. A ja tak naprawdę to sobie o niej przypomniałem. Muszę zrobić listę rzeczy do naprawy. A dziś to jest wszystko. Dziękujemy. Nara. No już pojechali. Dobra. Jadę. Pięćdziesiątkę.
W ogóle pełen sukces.
Yy.
Powiem ci szczerze, jestem naprawdę zaskoczony.
Nie, sukces to będzie, jak go odpalimy teraz.
trzy, dwa, jeden, pyk. Można? Czyli teraz co? Jesteś zadowolony?
Nie. Niesamowita historia. Naprawdę samochód
Ale jak pierwszy przepał, ten silnik jak pachnie, to jest coś niesamowitego taki.
tym starym, starym takim tłuszczem, tak?
Nie prze...
Taką konserwacją, tak.
Starymi, tak, smarami, kurzami i tak dalej.
No i wylądował. Chciałem powiedzieć, że usłyszałem ponowne chrupnięcie rdzy.
Ups, chyba się trochę przytuliłem do drzewa. Ma chęci. Pali na widok graczyka.
Już po tych pięćdziesięciu metrach wiem, że no to jest wspaniały wóz. Co by nie mówić, no ruskie to ruskie, ale to jest fajne. Nie jechałem tak sprawnym ziłem chyba nigdy. Łop. Trochę trzęsie. Kierujesz, znaczy yy, operujesz pilotem.
To się przejedziesz kawałek, a ty cwaniaku.
Jechałeś kiedyś na silniku od Nysy?
Na niewłączonym jeszcze nie. Ognia.
Silnik generuje moc jednego graczyka.
A najazdy? Nie wtrafiłeś na najazdy.
No tak.
Mogę w tajemnicy powiedzieć, że teoretycznie stałeś niedaleko i też odpalił na widok graczyka.
Taki robur to jest wspaniała rzecz. Generalnie pojazdy produkcji kraju mm, wschodnio-niemieckiego to są wspaniałe samochody. No i to jest chwila prawdy. Czy z przystanku coś zostanie, czy nie?
Zostanie.
No i bardzo ładnie. Hej dziewczyny, ścigamy się?